No weź. Ale nie. Idź. Zostawcie sobie z dzwoneczkiem. Żeby być na bieżąco. Jutro przespiemy ten świat. O ten. Może coś dzisiaj to możemy zrobić. Choć nie wiem, jak przyzwać Herobrine'a. O, coś takiego. Może nie przyzwać. No weź się zamknij. Czy to można jakoś... Nie wiem, się tym podbudować, czy o co w tym chodzi? Podbuduję. Nie da się. Dobra, przechodzimy do rzeczy. Gdzie może być taki czerwony materiał? Taki do podbudowania. O, jest. Dobra, to tak. Op. Tak, op, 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 op. Teraz złoto. I głowa Steve'a. To gdzie mam głowę? Głowy Steve'a to ja chyba nie mam. Bo mam jakaś... Wszędzie jest głowa Steve'a. O, mam głowę Steve'a. I postawi. Co? To nie jest nawet Steve, halo, o co tu chodzi? Tylko podpalić. Dobra. Dobra, teraz się ktoś. Jakiś będzie Herobrine. Dalej się. Tam widzę jakieś przebłyski. Nie wiem. O Boże. Coś tutaj. O nie, ja się boję. To przyjdzie nagrać, boję się. Więc na razie, do jutra.